Raz, raz. Rogal Koń, Happy Sun Studio. Ha. A dwa zero jeden pięć. Yo. Ha. Raz, raz. To nie jest kurwa rap, jak spierdolone demo. Kiedy mnie widzisz, to spierdalasz na drzewo. Kolego, morduję z zajebistą satysfakcją. Ubieram swoje dresy i spierdalam na miasto. Jarzeniówki gasną, tętno idzie ci pod górę. Najpierw cię wyrucham, a potem zarżnę chujem, nie żartuję. Krew jak w powieściach Lovecrafta. Przed majkiem zdejmuję ostry kaftan jak nafta. To cię spali żywcem, w moich rękach sterczy majk jak zardzawiałe skrzypce. Jadę z tobą w tej linijce, żyły ci podcinam, dziecko Lucyfera. Juchą się odżywiam, ta.
R W S. Nie damy o sobie zapomnieć. Dolewam benzyny do ognia, by znów wzniecić płomień.
Pisał o mnie King, a ty wspomnij o mnie swojej matce. R W S, poznasz nas po mocnej gadce, wciąż zamknięty w klatce. Prosisz o jedzenie, ja cię nakarmię mocnym uderzeniem. Rozpierdalam cię na pół kablem od Majka, to nie jest twoja bajka, więc wypierdalaj łochu.
Wpierdalam ci się w łeb jak obusieczny topór. Brud i smród jak cuchnący ciotą otwór. Wciągam cię niezmiernie do jebniętego podziemia. Podcinasz sobie żyły, krew po rękach już ścieka. Wypluwam tłuste rymy bez żadnego pierdolenia. Zajdziesz mi za skórę, to będziesz następny do golenia. To ten rap nawijany, jakby nie miało być jutra. Z wielką przyjemnością rozpierdalam, co mnie wkurwia. Usuwam wszystkie braki w tym jebanym społeczeństwie. Zajebiście cieszę pysk na myśl o pogrzebie. Cierpienie innych sprawia mi tą kurewską satysfakcję. Dla wszystkich nienormalnych puszczam w obieg dedykację. Stoję w kałuży juchy, bo uwielbiam krwawe akcje. Odpierdalam kończyny łopatą, ciało przerobię na żarcie. Masz tu fetę ukrytą w tym jebanym przekazie. Jestem prawą dłonią diabła, więc nie parkuj na zakazie. Więc nie parkuj na zakazie.
Haha, skurwysynu! Przy tym gównie twoja laska wsadzi sobie w dupę cztery żyletki. Ha, ha, ha.
Tak właśnie, teraz dokładnie wsłuchaj się w nasz track, skurwysynu, i odnotuj, jak smakują krople potu z mojej torby.